Dobra, zaczynamy! Cześć, to ten Spodzik. Dzisiaj ze mną jest ekipa, czyli Woźniacy, Kreatyw, Kasper i Patryk.
Siema.
A my chcemy wam dać rekrutację. Mamy rekrutację do ekipy, potrzebujemy członków jeszcze, żeby zagrać jakiegoś live'a na przykład, albo nie wiem, coś innego. Więc tak, pisać w komentarzach, kto chce dołączyć do ekipy. Minimalna ranga tam 40. Ogarnięty oczywiście, nie taki, który się zabija jak oni cały czas, kurde, bo trzeba jakoś ogarnąć, nie wiem. Więc no piszcie w komentarzach, kto chce do ekipy dołączyć. Oczywiście gramy na Xboxie 360, ekipa może będzie na Xbox One jeszcze. No co, co tu jeszcze dodać, no, że woźniczy lubi młotki, a ja muszę uciekać.
Jezu, po samochodzie.
No dobra, to wtedy
No gdzie mi szukasz auto, no?
nie, no, szukamy osób i znaczek jest, to jest, no i to tyle, no dobra. Wtedy spadam i